O, dobra, nagrywa się. A więc dobra, widzowie, jak widzicie, będę tutaj sprzedawał trapy mojemu znajomemu. Odcinek będzie wyglądał tak edukacyjnie, że po prostu jak mnie oskamuję, to oskamuję. A jak będzie legit, to będzie taki legit check na mojego YouTube'a, żebyście wiedzieli po prostu, że jestem legit. A więc dobra, Toxic. Umawialiśmy się, że tobie dam najpierw 600 trapów, a ty później dasz mi PSC, sprawdzam PSC, jak jest git, to ci daję resztę trapów, ok? Jakie trapy ci najbardziej interesują? Podłogowe, sufitowe. To są pod modyfikator raz, to są takie, a to są pod trwałość. Dobra, to niech będzie tak. Gdzie to, ewentualnie. Dobra, niech będzie tam. Raz, dwa, trzy. Dobra. Napiszesz, czy będziesz dyktował, czy jak? A to nie możemy zostać na burzówce, żeby od razu ci wyrzucił resztę trapów? A, spoko. O dobra, jestem w lobby już. No możesz. Jestem zalogowany, już mogę tam wpisywać.
2, 6, 8.
Mhm.
2, 6, 8.
Mhm. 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 Ale to jest ten, 12 liczba, powinno być 16. To nieźle, widzowie. Jak widzicie, kolega oskamował. Radzę po prostu na niego uważać. Jak widać, po prostu skamer. Chciałbym wam, widzowie, tylko powiedzieć, że no tak się po prostu nie robi. No to jest naprawdę szczyt chamstwa. Chłop przyszedł, napisał na 3 do mnie, mogę wam pokazać, czekajcie. Spocony toksik, ale już nie mogę, czekajcie, kurde.
Jak to zrobić, żeby wam pokazać jego konwersację? Chyba że zrobię tak. Napiszę, spróbuję do niego szept i teraz do niego kliknę. O, i tu widzicie. 20 PSC, trapów sprzedaje 7000 plus broni w bonusie, a spoko, pasuje. No ale mogłoby być 5K trapów bez broni, ale ja daję 7K trapów. A spoko, a ty dajesz pierwszy, nie dasz, bo sprawdzę, czy git i git, to daje ci trapy. No nie wiem, bo możesz mnie oskamować. Jestem legit, mam prawie full EQ trapów, chętnie się pozbędę ich. Poza tym znasz mój kanał na ty. No tak, ale się boję. Nie masz czego ode mnie kupował już Xblamik, Dominik Legia oraz Oki coś tam. Nie pamiętam jego niku XD. No ale dajesz pierwszy, bo się boję. Mogę dać 600 trapów na zaufanie, a resztę PSC jak oskamujesz, to będę stratny. Spoko. Jeszcze w ogóle ten spocony Toxic był przeciwny temu, żebym właśnie nagrywał to w ogóle. Bo powiedział, że nie lubi występować na YouTubie, ale jak widzicie, no oskamował nieładnie. Ja to wrzucę oczywiście na YouTube'a, tak w celach informacyjnych, jak widzicie. Ja chciałem dać mu te trapy, chciałem mu dać, ale on po prostu, jak widzicie, oskamował. Jak coś widzowie, przepraszam, że na starym kompie, ale po prostu no tak wyszło, że po prostu tak do mnie napisał. A ja widzowie wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do kolejnych odcinków i cześć.